Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Paweł z kanału CryptoLifestyle Polska. W dzisiejszym wideo porozmawiamy o giełdzie CoinEx i ich tokenie natywnym CET, CET oraz o tym, że jest już dostępny język polski na CoinEx, co powinno pomóc wielu użytkownikom z naszego kraju w użytkowaniu i tradowaniu na giełdzie. Także zapraszam Was do oglądania wideo. Zaczynamy. Dobra, zanim zaczniemy, pamiętajcie, że wszystko, co zobaczycie w tym wideo, to nie jest porada finansowa. Ja nie jestem doradcą finansowym, więc zanim cokolwiek wpłacicie, zrobicie z kryptowalutami związanego, pamiętajcie, że to kryptowaluty są ryzykowne. Nigdy nie inwestujcie więcej, niż możecie stracić i dywersyfikujcie swoje ryzyko na różnych platformach. Ja tak robię. Ok, więc to jest główne menu widoczne po zalogowaniu giełdy CoinEx, która teraz zaczęła ekspansję aktywną w naszym kraju. Jest wiele kampanii, także myślę, że tutaj na pewno warto zainteresować się tą giełdą. Tu jak sobie wejdziecie w language w prawym górnym rogu, możecie zmienić na polski. Jest już w pełni przetłumaczony serwis, także można korzystać i powinno być to dla wielu osób duże ułatwienie. Pamiętajcie o promocjach. Jeśli zarejestrujecie się na przykład po obejrzeniu tego wideo, są promocje dla nowych użytkowników, gdzie możemy sobie zgarnąć kupony cashbackowe na trading, także jest na to jakiś tam limitowany czas od dołączenia. Są wymagania, no pierwsze wymaganie na przykład wpłacić około 40 USDT podczas trwania promocji, aby taką nagrodę odebrać. Konkurs trwa jeszcze do 9 listopada, także cały czas jest jeszcze dobry moment na dołączenie. Chciałem Wam też powiedzieć, zanim zaczniemy rozmawiać o tokenie, że właśnie wiele już było parę takich, tutaj trzy takie mining poole, czyli jak sobie kupimy te tokeny, będziemy je trzymali i korzystali, gdzieś zablokowali je na czas trwania takiej promocji. Możemy w tym wypadku za zamrożenie na parę dni naszych tokenów CET otrzymać tokeny Conan. Po zakończeniu takiej akcji będą rozdystrybuowane na wszystkich użytkowników tej promocji, tej puli wydobywczej i można sobie tutaj po prostu za darmo zebrać takie tokeny, sprzedać później albo sobie trzymać, jeśli nam się podoba projekt. To jest jedna z rzeczy, dlaczego warto właśnie zainteresować się tym tokenem. Tu jeszcze też Podpowiem, że są airdropy. W tej chwili jest taki airdrop, który polega na nauce i można zdobyć tutaj 10 USDT za uczestnictwo. Minimalne wymaganie jest takie, żeby mieć obrót w ciągu ostatnich 30 dni na nie mniej niż 100 USD i wtedy będziemy mogli wziąć udział w takim tutaj airdropie. Oczywiście prawdopodobnie będzie wiązało się to z wypełnieniem jakiegoś quizu. A teraz już przejdźmy do rozmowy stricte na temat tokena CET. Tam może jeszcze jeden news podam, który też jest ciekawy z giełdy Coinex. To jest wykres tokena, tutaj dałem na jednodniowy. Tutaj też możemy sobie ten token kupić, możemy handlować na nim z dźwignią taką małą, na przykład 3x. Możemy sobie kupić go na spot. Jeśli byśmy chcieli korzystać z tych pul wydobywczych, no to oczywiście musimy go kupić na spot, musimy go mieć na portfelu. W tej chwili on jest warty około 10 centów. Jak widać, ta cena zaczęła nam tutaj od początku tego roku dosyć fajnie rosnąć. Także tutaj była jeszcze po 3 centy, powiedzmy, na początku roku i jak widzicie, bardzo fajnie to rośnie. No jest to pewnie też związane z tym, że tutaj giełda aktywnie używa tego tokena w promocjach oraz również z tym, że token ten ma pewne specjalne właściwości i żeby się więcej dowiedzieć, sobie zjedziemy tutaj niżej do tej zakładki, gdzie możemy sobie poczytać właśnie, na czym polega ten token, czym on tak naprawdę jest. Więc jest to token kapitałowy o wartości dodanej. Nie wiem, czy to wytłumaczenie jest takie prawidłowe. Jest natywnym tokenem giełdy Coinex i służy jako kluczowy środek wymiany wartości w ekosystemie Coinex. Można sobie odtworzyć wideo na ten temat. Całkowita podaż tokenu to jest 10 miliardów monet. Jest taka umowa tutaj, którą Coinex wraz z przedstawieniem tego tokenu zawarł z użytkownikami, że przeznacza on 20% dziennego dochodu z opłat transakcyjnych na odkup tego tokena z rynku, a następnie tokeny są spalane każdego miesiąca, na koniec każdego miesiąca. Proces będzie kontynuowany do momentu zredukowania CET do zera. Także jest to bardzo ciekawy model tutaj tego tokena. Ma bardzo ciekawą tokenomię i ten unikalny system spalania. Tutaj zobaczcie, że odsetek spalania na ten moment to jest aż 71%.
Także być może dlatego właśnie ten token tak dobrze się trzyma. Patrząc przykładem tokenów innych giełdowych, jak choćby tokena BNB, takie tokeny często wraz z wzrostem popularności giełdy potrafiły nam naprawdę rosnąć bardzo dużo, więc tutaj myślę, że jest to ciekawy token do zakupienia, do trzymania i do używania podczas promocji, gdzie możemy dostać tokeny jakichś innych projektów i w ten sposób nawet zwrócić sobie nasz wkład zakupu tych tokenów, a jak pokazuje tutaj historia, token ten cały czas rośnie. Więc co możemy tutaj za korzyści mieć właśnie z trzymania tego tokena? Więc mamy taką nową ofertę CoinEx Dock. To będzie rozwiązanie IEO Premium. Są stakingi CET, gdzie można sobie stakeować. Są te pule wydobywcze, które pokazywałem. Są to akcje marketingowe co jakiś czas w porozumieniu z innymi projektami. Więc praktycznie tutaj jest niewielkie ryzyko. Jedyne ryzyko no, takie jest spadku tego tokena Coinex. Czasami jest tak, że po zakończeniu takiej akcji mamy jakieś zrzuty. Być może wtedy właśnie warto sobie ten token zakupić po jakiejś niższej cenie, ale no generalnie historia nam pokazała, że token systematycznie rośnie, więc myślę, że ryzyko tutaj trzymania na dłużej takiego tokena jest niewielkie, tym bardziej, że w tym czasie możemy wykorzystywać go do zdobywania jakichś innych aktywów, co powinno nam zapewnić stopniowy zwrot naszego wkładu. Co jest zawsze bardzo ważne, szczególnie jeśli działa się aktywnie na tym rynku, żeby zawsze szanować swój wkład. Co jeszcze możemy za korzyści otrzymać z posiadania tych tokenów? No zniżkę VIP, odliczone jako opłaty handlowe, dzienna stopa dyskontowa pożyczki, bo to są takie pożyczki giełdowe z depozytem zabezpieczającym, zwiększony współczynnik z poleceń, nawet do 400% i wyjątkowe korzyści promocyjne. I tutaj zobaczcie też, że ekosystem Coinex ze swoim natywnym tokenem, o którym może nie słyszeliście wcześniej, ma też swój portfel Coinex Wallet, mają swój własny Smart Chain, Coinex Smart Chain i mają też tutaj jakąś tam charytatywną działalność. Także jest to bogaty ekosystem, więc wydaje mi się, że naprawdę warto tym tokenem się zainteresować. Chciałem Wam właśnie powiedzieć dokładnie coś więcej na temat tego tokena i myślę, że jeszcze nie raz będziemy tutaj wracali do giełdy Coinex. Zobaczcie sobie też wideo o tym tokenie. Co jeszcze na koniec? Jest jeszcze tutaj jeden news, jak sobie wejdziecie w ogłoszenia, co ogólnie polecam robić, logować się za jakiś czas, żeby nie przegapić właśnie tych akcji promocyjnych czy jakichś istotnych newsów.
Pojawił się też news o tym, że CoinEx zacznie taki pre-token trading, wystartuje z pre-Trumpem jako jego pierwszym pre-tokenem, więc tutaj warto sobie też o tym poczytać. Jest to coś nowego. Nieraz może okazać się, że właśnie w taki sposób możemy zdobyć jakiś token, jakieś aktywo, które później nam wzrośnie. Oczywiście zawsze tutaj jest jakieś ryzyko, o tym trzeba pamiętać. Natomiast wydaje mi się, że warto brać udział w tego typu akcjach, interesować się tym, co dzieje się na giełdzie, ponieważ właśnie w ten sposób możemy łatwo zdobyć, zarobić jakieś środki, a sam trading, jak wiecie, jest trudny, więc warto korzystać z tych licznych akcji, które oferuje nam giełda. W tym wideo to już będzie na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Doceniam, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad w postaci lajka czy komentarza. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na moich kolejnych materiałach.